Gościem najlepszej pory dnia w Radiu Olsztyn jest Błażej Gawroński, dyrektor Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie. Witam serdecznie, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zaprosiliśmy pana dzisiaj do najlepszej pory dnia, dlatego że 4 września mija rok od wejścia w życie uchwały Rady Miasta na temat wprowadzenia nocnej prohibicji od 22 do 6 rano w Olsztynie. Jest to jedyne miasto wojewódzkie w Polsce, Olsztyn, które wprowadziło taką prohibicję i okazuje się, że ta prohibicja cieszy się, mechanizm jej działania, olbrzymim zainteresowaniem w innych miastach wojewódzkich.
Tak. Jeśli pan pozwoli, jednak tradycyjnie zwrócę uwagę na to, że to nie prohibicja, dlatego że to jest ograniczenie, bo w tym samym czasie w Olsztynie działają puby, restauracje, kawiarnie, hotele i dotyczy to wyłącznie sprzedaży, tak, to ograniczenie sprzedaży godzinowej napojów monopolowych.
To dotyczy sklepów spożywczych czy sklepów monopolowych.
Oczywiście, no, są dobre wieści, twarde, dobre wieści dla olsztynian, mianowicie wszystkie dane policji naszej olsztyńskiej i Straży Miejskiej oraz Izby Wytrzeźwień pokazują, że jeśli chodzi o zakłócanie porządku publicznego, to spadek interwencji około godziny 22, a więc od czasu obowiązywania tego ograniczenia, notujemy w granicach około 50%, dokładnie 47%. To jest bardzo dużo. Dużo też jest takich spadków, około 30% tym razem, wyjazdów do ludzi, którzy no, z powodu nadużycia alkoholu zasnęli, czy po prostu nie mają sił na dalsze podróżowanie i wymagają opieki. A więc prawie o 30% zmalała ta ilość po 22. Mamy informację z Izby Wytrzeźwień. W pierwszym okresie, kiedy weszła ta uchwała rok temu, <clears throat> nastąpił gwałtowny spadek tych ludzi dowożonych po godzinie 22. I to są takie twarde dane, czyli nie dyskutujemy z nimi, one są...
I na SOR-ach podobno jest dużo mniej pijanych osób.
Tu nie mamy twardych danych, to od razu muszę uprzedzić, że nie mamy badań, dlatego że SOR-y olsztyńskie, myśmy wystąpili z prośbą, ale nie mogą nam udostępnić, ponieważ nie prowadzą takich statystyk. Natomiast z informacji takich miękkich, czyli rozmów z kierownikami SOR-u wiemy, że zauważalny był spadek właśnie ludzi, którzy potrzebowali opieki medycznej w związku z nadużyciem alkoholu po 22.
Czy to oznacza, że Olsztyn stał się miastem dużo bezpieczniejszym w tej chwili, dużo bardziej miastem przyjaznym ludziom, którzy nie nadużywają alkoholu?
Ja myślę, że w ogóle Olsztyn jest, to wiemy z statystyk ogólnych, jest miejscem bezpiecznym, jest miastem bezpiecznym, a tutaj to ograniczenie, które Rada Miasta wprowadziła, wpisuje się jeszcze bardziej i podkreśla, no już takimi twardymi danymi właśnie statystycznymi, że rzeczywiście olsztynianie mogą czuć się bezpieczni w swoim mieście.
Przy wprowadzaniu tej uchwały Rady Miasta głównie mieszkańcy osiedla Grunwaldzkiego w Olsztynie w ubiegłym roku zgłaszali do miejskich radnych najwięcej próśb o wprowadzenie zakazu sprzedaży alkoholu. No, mieszkańcy innych osiedli nie do końca akceptowali to. Czy to nie jest tak, że trochę nadużyliśmy tutaj tej sytuacji, która miała miejsce na osiedlu grunwaldzkim, gdzie tam przy sklepach monopolowych dochodziło naprawdę do scen, no, co najmniej nieprzyzwoitych, że ta kara nie dotknęła całego miasta właśnie za to, co działo się przy sklepach monopolowych na tym osiedlu?
<laughs> Panie redaktorze, to nie jest żadna kara. To jest bardzo nowoczesny, jeden z najbardziej, znów opieram się teraz wyłącznie na badaniach naukowych, jeden z najbardziej skutecznych metod działań samorządów gminnych, jeśli chodzi o ograniczenie dostępności i przełożenie się tego na spożycie, generalne spożycie alkoholu. A więc nie możemy tutaj mówić o żadnej karze. No, tym bardziej, że tych osiedli, oczywiście Grunwaldzka, tak, ale Zatorze również i również tutaj rejon ulicy Dworcowej, a więc to nie było tylko ulica Grunwaldzka. Również Nagórki sygnalizowały nam, że są w pewnych miejscach tam no, problemy.
Punkty zapalne takie.
Tam gdzie jest alkohol, panie rektorze, tam zwykle dochodzi do zaraz jakichś, prawda, czynów, występków, prawda, karalnych. W związku z tym to nie jest kara. Rozważał i prezydent, i Rada, pamiętam na tej sesji, która przyjmowała tą uchwałę, był bardzo wnikliwie badany temat, czy właśnie tylko wydzielić to w określonych rejonach naszego miasta. I zwyciężył...
No tak część miast zrobiła właśnie, że wydzieliło pewne rejony, a Olsztyn jest jedynym miastem w Polsce wojewódzkim, który objął taką nocną prohibicją czy nocnym ograniczeniem sprzedaży alkoholu całe miasto.
Tak, tak, tak. Mhm. No, zwracam uwagę tylko, będziemy czekali na pewne rozstrzygnięcia również sądowe, bo Kraków na przykład to jest taki poligon, gdzie rzeczywiście dzielnica jest wyłączona, czyli są ograniczenia, ale już są sprawy w sądzie złożone przez przedsiębiorców, że właśnie nierówność traktowania podmiotów. Myśmy tutaj, Rada Miejska w Olsztynie uszanowała równość podejścia do podmiotów gospodarczych, przedsiębiorców, czyli po prostu wszyscy na tym terenie ponosimy, że tak powiem, ciężary tej uchwały. Natomiast rozgraniczenie, mimo że oczywiście jak najbardziej ustawa zezwalała na tego typu podziały, no budzi szereg wątpliwości, nie tylko tych prawnych, o których teraz mówiłem, ale również tych, że przesuwa się ciężar na inne dzielnice tych zakłóceń, które mają miejsce tradycyjnie właśnie wokół sklepów, głównie całodobowych. No, my obserwujemy cały czas, w jaki sposób też przesuwają się w Olsztynie te incydenty i tutaj mamy stały nadzór dzięki uprzejmości policji, te strefy zagrożeń. One pojawiają się już tutaj blisko, blisko granic Olsztyna, tam gdzie gmina Stawiguda na przykład już tak, no tak, oczywiście to jest praktycznie nocne.
Na przykład no wystarczy przejść przez ulicę na osiedlu i już jest w Stawigudzie, tam są sklepy nocne, które są otwarte całą dobę.
Tak. Ja jeszcze tylko chcę przypomnieć, bo to ważne, żeby słuchacze też wiedzieli o tym, że tak naprawdę oczywiście ja rozumiem tych, którzy są przeciw ograniczeniom generalnie. Rozumiem takie podejście. Natomiast tak naprawdę myśmy się wzorowali na przedsiębiorcach. Większość sklepów, przedsiębiorców, którzy handlują alkoholem, w ogóle innymi również produktami, zamyka swoje podwoje o 22, 23. Wtedy kończy się tak naprawdę biznes.
No teraz zaczęli zamykać wszyscy o 22. I ci, którzy do tej pory żyli w jakiś sposób ze sprzedaży alkoholu.
Z alkoholem, tak, z alkoholem. Ale wszystkie te sieciówki i tak dalej, te sklepy, one wiedzą, mają dokładnie zbadany ten rynek, że tak naprawdę biznes kończy się około godziny 22, 23. A więc to dotyczy, ta restrykcja, to ograniczenie dotyczy naprawdę bardzo niewielkiej ilości osób, bardzo niewielkiej ilości osób, które być może potrzebują właśnie takich restrykcji, żeby mogły dojść do przekonania, że coś powinni zrobić ze swoim życiem.
Ale jest zapotrzebowanie wśród mieszkańców Olsztyna na kupowanie alkoholu po godzinie 22.
Taką nadzieję.
I natychmiast pojawili się aktywni na tym rynku przedsiębiorcy, którzy oferują na przykład bilety wstępu do swoich sklepów, mówiąc, że oni organizują jakąś imprezę w tej chwili u siebie w sklepie, otwierają te napoje alkoholowe, obok są kapslownice, wychodząc można sobie zakapslować to i wyjść ze sklepu i po 22, niespecjalnie dopłacając, można kupić jednak ten alkohol.
Wie pan, no bardzo mnie to smuci, dlatego że bardzo wiele państw europejskich, Unii Europejskiej, również Litwa, Estonia, bardzo wiele państw skandynawskich ma takie ograniczenia i nikomu chyba do głowy nie przyszło, <laughs> żeby robić eventy i obchodzić to. To chyba taka polska specjalność, ale myślę sobie, że to z lat tych takich słusznie minionych już. Naprawdę. We współczesnym świecie, gdzie ceni się bardzo właśnie respektowalność prawa i tych zasad społecznych, no nie ma miejsca na kombinowanie, na wykorzystywanie jakichś, prawda, kruczków prawnych i tak dalej. Oczywiście to też pokazuje pewną słabość państwa, umówmy się, bo ja sobie nie wyobrażam, żeby w Niemczech, we Francji, czy w Wielkiej Brytanii, czy w Ameryce było jakieś rozporządzenie, czy jakiś, prawda, rodzaj zakazu i żeby ludzie w ten sposób mogli sobie pozwalać na, że tak powiem, no, bimbanie i drwienie i pokazywanie na nosie, prawda, granie na nosie władzom. To jest słabość państwa, ale myślę, że my jeszcze jesteśmy w tym okresie jednak transformacji i że do tych procesów pełnych demokratycznych jeszcze cały czas dochodzimy. I ci przedsiębiorcy oczywiście oni też dojdą, bo to naprawdę na razie budzi to Zadowolenie wśród <laughs> niektórych osób, prawda, taka możliwość wykiwania, tak, i tak dalej.
No jesteśmy sensacją medialną na przykład.
To jest na tej zasadzie. Natomiast tak naprawdę szanujący się przedsiębiorca zachodni, a my chcemy być już w tym zachodzie, już dosyć tego wschodu tutaj, prawda? Tak myślę. No to szanowany taki przedsiębiorca nigdy w życiu nie odważył się na robienie czegoś takiego. No proszę sobie wyobrazić tego Niemca czy Francuza. No nie, nasza wyobraźnia nie sięga, tak? A tu niestety się z tym borykamy. Więc ja nie komentuję tego w tym znaczeniu, że jak sobie chcą ci przedsiębiorcy, to my tam specjalnie ani żadnych jakichś, nie wiem, kontroli, jakiejś tutaj walki z tym robić nie będziemy. Po prostu uznając, że oni potrzebują więcej czasu na to, żeby się w tej naszej Europie nowoczesnej znaleźć.
Plaża miejska w Olsztynie to też było bardzo zapalne miejsce, jeśli chodzi o spożywanie alkoholu w miejscach publicznych i chyba dalej jest to miejsce, nad którym trzeba być czujnym i trzeba zwracać uwagę na to, co się tam dzieje.
Trzeba być czujnym, jeśli chodzi o alkohol, bo wszystkie inne sprawy są jak najbardziej, zachęcamy do tego, żeby jak najwięcej osób tam przychodziło i odpoczywało. Natomiast rzeczywiście piękna plaża i świeżo po wybudowaniu, prezydent był bardzo zaniepokojony, dlatego że tam dochodziło do rzeczy strasznych. Tam się paliły ogniska na pomostach, no w ogóle dewastacja tej pięknej plaży, dopiero co świeżo oddanej do użytku. I tutaj jedną wielką imprezownią, tak.
No stało się to jedną wielką miejską imprezownią.
I to na szczęście mamy już też za sobą. Czyli to pomalutku, no jakoś potrzebujemy więcej czasu po prostu na to takie cywilizacyjne, prawda, dostosowanie. Tego już nie ma. Jest oczywiście nowy zapis w ustawie o zakazie spożywania alkoholu w miejscach publicznych. I teraz już nie ma żadnej wątpliwości, że tam, gdzie jest miejsce publiczne, tam po prostu spożywać alkoholu nie można. Wzrosła zresztą, niezależnie od godziny, i wzrosła zresztą, tutaj też statystyki policji przytaczam teraz, wzrosła ilość ludzi ukaranych za spożywanie alkoholu w miejscach publicznych.
I to niezależnie od godziny.
To są, przypominam jeszcze raz, czy to właśnie plaże, czy wokół jezior, czy las i tak dalej, miejski. To wszystko są teraz miejsca publiczne, tam spożywać alkoholu nie wolno, więc można spodziewać się ewentualnie mandatu, jeśli Straż Miejska czy policja będzie interweniowała.
Czy widzi pan jeszcze jakieś możliwości uszczelnienia tej uchwały Rady Miasta, wprowadzenia ograniczenia sprzedaży alkoholu od 22 do 6 rano?
Ja myślę, że nie. Chcę powiedzieć, że dzwonią do mnie przedstawiciele dużych miast wojewódzkich, którzy, <laughs> no oczywiście to troszkę śmiejemy się, dlatego że no jak tutaj poradzić sobie z radnymi, prawda, innego miasta. Trzeba ciągle przekonywać. No myśmy mieli to szczęście. Naprawdę jestem dumny z tego, że Rada Miejska w Olsztynie po prostu jest stale w czołówce, jeśli chodzi o te rozwiązania, do których teraz właśnie trudniej tym miastom wojewódzkim dochodzić. Bo zrobił się taki właśnie ten klimat takiej napastliwości, tej prohibicji, że zabierają nam wolność i tak dalej, i tak dalej. I radni są już przestraszeni po prostu podejmowaniem tego typu decyzji, tak myślę. A my jesteśmy już po tym, no i jak cytuję te statystyki, które teraz przed chwileczką, o których mówiliśmy, no to po prostu wszystkie miasta są zaskoczone, bardzo zaskoczone. Ale chcę powiedzieć, że takie miasta duże, były wojewódzkie, na przykład Suwałki, też mają od 22 do 6 i też pokrywają się to, jeśli chodzi o te statystyki policyjne, też mamy tutaj takie dobre wieści z tych miejsc.
Tak na zakończenie mówił pan o tym, że gminy ościenne mają kłopot przez to, bo ta mapa wykroczeń przesuwa się poza granicę Olsztyna. Czy rozmawiacie w tej chwili z gminami ościennymi wokół Olsztyna, żeby też spróbowały wprowadzić pewne ograniczenia w sprzedaży alkoholu?
Nie, nie prowadzimy takich rozmów. Każda gmina jest samodzielna, samorządna, jak nazwa wskazuje. I tylko pewnie też to tamte gminy monitorują tą sytuację. Ja nie wiem, czy są już problemy tam, czy mogą być, ale w każdym razie one się będą przesuwały, dlatego że to niewielka ilość ludzi, która potrzebuje w nocy, o drugiej, trzeciej czy czwartej w nocy kupić sobie tam alkohol, no to będą szukali takiego miejsca, gdzie mogliby to zrobić i być może będą się przesuwali. Natomiast w tych ościennych, z tego co wiem dzisiaj, ale mogę się mylić, nie ma sklepów całodobowych. Więc nawet jeśli ta granica jest umowną granicą, prawda, no, gmin, to po drugiej stronie, powiedzmy taka żabka, dla przykładu, ja nie wiem, czy jest taka żabka akurat po drugiej stronie, ale gdyby była, to ona i tak o 23 zamyka swoje podwoje. Więc tutaj praktycznie dotyczy to głównie stacji benzynowych, no takich, które całą dobę funkcjonują.
Rozumiem, że na razie tę uchwałę podjętą w ubiegłym roku przez Olsztyńską Radę Miasta uważa pan za sukces.
Ja uważam za duży sukces, bez przerwy, może nienależnie, zresztą odbieram na ogólnopolskich konferencjach, w miejscach, gdzie spotykamy się, gdzie prezentuję nasze miejskie rozwiązania. Ja odbieram nieprawdopodobną ilość gratulacji i tutaj jestem zaszczycony, że mogę reprezentować naszą Radę i prezydenta w tej sprawie.
Bardzo panu dziękuję. Dyrektor Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie Błażej Gawroński był gościem najlepszej pory dnia.
Dziękuję bardzo.